Jeden z najbardziej znanych zespołów polskiej sceny muzycznej jest dzisiaj z nami zespół Myslovitz, Przemysław Myszor w Milówce. Dzień dobry, serdecznie witamy.
Witam serdecznie.
Rozmawialiśmy z ludźmi, którzy czekają na wasz występ i okazuje się, że ludzie przyjechali naprawdę z daleka i przyjechali specjalnie na Myslovitz. To chyba cieszy.
Tak, to bardzo miłe. Dziękuję bardzo i dziękuję tym, którzy przyjechali.
Jaki jest zespół Myslovitz z nowym wokalistą? Bo ponownie jest nowy wokalista już.
Jaki jest? No, nie wiem, to w zasadzie ty mi powinnaś powiedzieć.
To może inaczej. Kilka słów na temat nowego wokalisty.
Nowy wokalista przede wszystkim jest z Myslovitz. Ma wykształcenie muzyczne, jest bardzo muzykalny, świetnie śpiewa, ma świetną frazę. Bardzo lubimy z nim grać na próbach i grać koncerty. No to tak chyba na szybko. Jest od nas niestety młodszy i przystojniejszy. To jest minus, ale
No to przewróży.
to tobie może tak. No.
Dobrze, ale to, że jest z Myslovitz, to chyba dobrze, bo będzie czuł klimat, prawda? Już to czuję.
Szczerze mówiąc, nie chodzi o klimat. On czuje klimat, bo wychowywał się na naszej muzyce. Niestety różnica wieku jest taka, że już załapaliśmy się na to, że kiedy był w szkole średniej, to wychodziły nasze płyty i ich słuchał. Natomiast przede wszystkim chodzi o to, że różnica to, że jest Myslovitz, robi to, że może, nie wiem, uczestniczyć w próbach. Możemy po prostu robić nowe piosenki i istnieje szansa, że te piosenki wkrótce się ukażą wreszcie, bo poprzednio był problem. Po prostu nasz poprzedni wokalista był z Poznania i w pewnym momencie już w ogóle przestał przyjeżdżać do Myslovitz, był tylko na koncertach, więc
Bardzo byśmy tego chcieli. W takim razie jest szansa, że wokalista zagości w zespole na dłużej.
generalnie tak planujemy zwykle. Po to się bierze wokalistę, a na razie, no wiesz, jest fajny klimat między nami i tak dalej, więc tak, generalnie myślimy o tym, żeby zagościł jak najdłużej, najchętniej bardzo długo.
A czy trudno było zbudować w ogóle nowy wizerunek zespołu bez Artura Rojka?
Nie wiem. Nie wiem, powiem ci szczerze, że myśmy przede wszystkim nie budowali żadnego nowego wizerunku. My po prostu zostaliśmy Myslovitz bez Artura. To już musiałabyś pewnie pytać innych, jak to odbierają. Część fanów się podzieliła, niektórzy byli z nami, niektórzy byli z Arturem, niektórzy byli w środku i tak dalej. Tak jak normalnie. Minęło już trochę czasu i teraz widzę, że na przykład dla młodych ludzi to już nie ma znaczenia, oni nie pamiętają tego czasu, kiedy myśmy się rozchodzili z Arturem, więc Dla nich to nie ma znaczenia. Jeśli dla kogoś robi to różnicę, ja to rozumiem, no, że dla kogoś może to robić różnicę.
Czyli nie ma jakiejś wyraźnej cezury zespół Myslovitz w erze z Arturem i po Arturze. On się w ogóle nie zmienił, jeżeli chodzi o warstwę muzyczną.
Znaczy dla nas nie ma żadnej cezury. No nie, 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 nie. Oczywiście mieliśmy na początku, było to pewne zaskoczenie dla fanów, że śpiewa inny głos, ale tak jak mówię, to nie dla nas. Ja mówię o swoich odczuciach, no wiesz, Myslovitz z Arturem to był ten sam Myslovitz. Teksty pisał Wojtek Powaga, ja pisałem, pisał Artur, muzykę pisał tak samo Artur, ja, Jacek, więc wiesz, no wypadł nam jeden z autorów, jeden z tych ludzi, którzy z nami robili piosenki, wypadł nam również charakterystyczny głos, tak? I z tym jakby był większy problem. A jeśli chodzi o warstwę muzyczną, to w zasadzie nie nastąpiła żadna zmiana. To wiesz, myśmy trochę dojrzali, tak? Trochę wiesz, trochę rzeczy się zmieniło, więc te zmiany są naturalne. Pewnie takie same by były, gdybyśmy na przykład do teraz grali z Arturem. Myślę, że tak samo gdzieś tam naturalnie jakiś flow by był, gdzieś byśmy się przemieszczali artystycznie. Natomiast takiej cezury myśmy nawet nie chcieli. No wiesz, nie po to grasz, nie po to robisz coś 15 lat, żeby potem coś zmieniać, zostając dalej Myslovitz, bo oczywiście gdybyśmy na przykład, wiesz, nie wiem, nazwali się inaczej i stwierdzili, że zakładamy nowy zespół, to może mielibyśmy też nowy pomysł na muzykę, aczkolwiek z drugiej strony, gdybyśmy go założyli w tym samym składzie, no to wiesz, pewnie pomysł byłby taki sam, bo to po prostu jesteśmy my, wiesz. My nie robimy muzyki na takiej zasadzie, że i nigdy nie robiliśmy, że coś sobie założyliśmy, że są jakieś plany, że dzisiaj gramy reggae, a może gramy disco polo, bo jest popularne albo coś. Nie, nie, nie. My gramy to, co nas interesuje. Jakby muzyka wypływa z nas, jest sumą doświadczeń paru osób, doświadczeń, nie wiem, życiowych, estetycznych i dlatego ona się też zmienia, bo my się też zmieniamy. Natomiast jakby wiesz, no nie widzę... Ja też słyszałem kiedyś, jak Artur odszedł, to było parę takich, było paru ludzi, którzy mówili, ale teraz musicie grać inaczej. Ja mówię, dlaczego mam grać inaczej, nie? Nie rozumiem. To jak ty do dziennikarza mówię, to jak ty odejdziesz z trójki, to trójka ma zacząć grać inaczej, bo ty już jest bez ciebie. Teraz ja mówię, w ogóle nie rozumiem takiego gadania. Nie?
W takim razie bardzo cieszy nas to, że zespół Myslovitz pozostał sobą, czyli taki jak w zasadzie oczekiwalibyśmy tego. Kraków, chyba jeden z najpiękniejszych utworów, ale jak wyglądała współpraca z wielkim mistrzem Markiem Grechutą?
Ach, Kraków. No akurat w sumie dobrze trafiłaś, bo ja skomponowałem i napisałem Kraków.
Dlatego pytam.
<clears throat> No nie, nie tylko to, ale to akurat też.
Zresztą nie tylko to.
Wiesz, współpraca no dla nas to była bardzo dużym przeżyciem, dla mnie osobiście, bo ja na dodatek jestem gigantycznym fanem twórczości pana Marka i zawsze byłem. I nawet powiem, w pewnym sensie się wychowywałem na pierwszych dwóch płytach, na przykład to, jak świadomie już w liceum słuchałem muzyki, to były bardzo ważne płyty dla nas. Dla nas, czyli dla mnie, tam moich kolegów z tamtych czasów już jakby niezależnie od muzyki rockowej, tak? I no, dla mnie to było wow, takie spotkanie legendy, więc ja nawet dużo nie pamiętam. Pamiętam, że pan Marek był bardzo schorowany, bardzo był schorowany. Wszedł do studia, to był złamany w pół po prostu. Usiadł i myśmy jak on przyszedł, to myśmy tak spojrzeli na siebie i powiedzieli, no nic z tego nie będzie, nic nie będzie z tego.
Jednak.
Natomiast usiadł, myśmy tam tak usiedli koło niego, zaczęliśmy z nim rozmawiać, on się tak ożywił, trochę rozruszał. Wyciągnął nuty, które miał napisane i przyszedł zespół Anawa, on te nuty tam porozdawał i nagrali. Sam początek kontaktów też był trudny, bo jak zadzwoniłem do pana Marka, to on trochę nie za bardzo wiedział, o co chodzi. Tam żona jakby go przygotowywała do tej rozmowy, natomiast jak z nim rozmawiałem, to on w ogóle nie kojarzył faktów. On mi powiedział, że nie, że to oczywiście to jest naturalne, że ludzie chcą śpiewać jego piosenki. Ja mu powiedział, że taka głupia sprawa, bo chodzi o to, że to my chcieliśmy zaprosić, żeby zaśpiewał naszą piosenkę, która jest też w pewnym sensie takim może trochę hołdem dla jego twórczości, przynajmniej z mojej strony.
To nie jego akurat.
I nam się tak kojarzy i tak sobie myśleliśmy. No i on powiedział, że no okej, to on się przyjrzy i przyjrzy temu, zajmie się tematem i żebym zadzwonił za tydzień. No więc dzwonię za tydzień już w ogóle, wiesz, serce mi bije, mówię, Jezus, teraz usłyszę, że w ogóle chyba jestem bezczelny i w ogóle mam, wiesz, gdzieś tam na drzewo mnie pośle.
Nic z tego nie będzie.
No i dzwonię, odbiera wyjątkowo akurat pan Marek, a nie pani Danuta. Odebrał pan Marek, ja mówię, dzień dobry, jestem z zespołu Myslovitz, Przemek Myszor, ja dzwonię w sprawie piosenki Kraków. On mówi, ach, tak, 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 wiem o co chodzi, ja już to wszystko napisałem. A ja mówię, słucham? On mówi, no ja już napisałem. Ja mówię, ale wydawało mi się, że ta piosenka jest napisana. On mówi, ale trochę wam ją poprawiłem.
Faktycznie dużo zmian wprowadzone zostało?
No, przesunął frazę, zrobił więcej przejść akordowych, takich fajnych, jakby zrobił tą piosenkę
Ale zostały zachowane te zmiany.
bardziej molową. Znaczy my na przykład jak gramy Kraków, to w naszej wersji, bo wersja pana Marka jest trudniejsza. Nie znaczy, że nie umiemy jej zagrać, tylko głupio brzmi.
No jest taka pana Marka po prostu.
Znaczy głupio brzmi, jak nie mamy na przykład, wiesz, wiolonczeli i smyków. Ja to mogę zrobić na samplerze i czasami to gramy. Czasami mamy coś takiego, że teraz jedziemy i gramy Kraków w wersji pana Marka, natomiast wolimy to robić na takich koncertach, wiesz, Klubowych, jak ludzie przychodzą, wiedzą, czego chcą, a jak są takie koncerty jak dzisiaj, że umówmy się jednak w 70% chodzi o zabawę, to jednak bardziej się sprawdza ta nasza wersja. Natomiast pan Marek zrobił, no wiesz co, nie wiem, w sumie dużo nie zmienił, a jednocześnie są to prawie dwie inne piosenki i może dlatego, że to zaśpiewał on, może dlatego, że właśnie przesunął tą frazę, czyli to był taki, wiesz, taki złoty dotyk mistrza dla mnie, tak? Jak ja tego posłuchałem, to mówię, no tak, wiadomo, facet jest mądry, zrobił po prostu to, a my po prostu jesteśmy głupkami od grania C-duru, no i po prostu...
Pokora. <laughs>
Ale też się nauczyłem, bo w ogóle, wiesz, jakbym nie... No ale to nie wpadłem na to, miałem inny pomysł, wiadomo. No, to jest też fajnie, jak ktoś się zabiera za twoją piosenkę i robi takie ruchy. No ja jestem fanem tej piosenki, to jest w ogóle, wiesz, to,
Ja też.
no.
A czy usłyszymy ją dzisiaj?
Tak, usłyszymy.
W waszej wersji.
W naszej wersji, tak,
Co usłyszymy oprócz Krakowa?
No to usłyszycie przeboje nasze, parę piosenek też takich mocniejszych, bo nie chcemy tylko grać samych przebojów. Dwie piosenki z ostatniej płyty. No nie zagramy nic nowego jeszcze, bo nie chcemy jakby zdradzać. Ale to już zespół pracuje, już mamy nowe piosenki, tak.
Ale zespół pracuje.
Mamy, bo tak jak mówię, no jest teraz wokalista, który regularnie przychodzi na próby, śpiewamy, poprawiamy, możemy ustawić tonację, te wszystkie rzeczy, których się nie da zrobić bez wokalisty w zasadzie. Możemy też zaaranżować, bo jak graliśmy bez wokalisty, to albo śpiewał Jacek, albo śpiewałem ja. I to umówmy się, że żaden z nas nie śpiewa jakoś super rewelacyjnie, a przynajmniej jak śpiewamy, to też mamy problem z graniem, bo nie jesteśmy instrumentalistami od czegoś innego, więc zawsze trudno było, albo się śpiewało, ale trudno było zaaranżować piosenkę, tak? No bo ja grałem na przykład tylko zwykłe tam jakieś akordy, żeby się skupić na śpiewaniu. Jacek tak samo nie wszystko był w stanie zagrać na gitarze basowej, kiedy prowadził jakby w kontrapunkcie melodię, tak? No to nie jest takie proste, to nie jest takie łatwe, to trzeba ćwiczyć takie rzeczy, a też z kolei jakby żeby ćwiczyć tylko po to, żeby tam raz zaśpiewać, bo to powinien śpiewać wokalista, no to trzeba ćwiczyć długo, <laughs> no więc tego nie robiliśmy. Wracając do tematu, tak, pracujemy nad nowymi piosenkami, mamy je i myślę, że wkrótce zaczniemy nagrywać po kolei.
Do tego życzymy wam w takim razie, a na chwilę obecną życzymy przede wszystkim udanego koncertu i takiej grupy fanów, jaką wiemy, że czeka.
No, dziękuję bardzo, dziękuję, mamy tą grupę, dziękuję tej grupie, dziękuję za życzenia
Dziękuję za rozmowę w takim razie.
i dziękuję za rozmowę też. I pozdrawiam serdecznie.